Cześć, witamy Was w programie Zapytaj Górnika. Ja się nazywam Darek Pawłowski, jestem obrońcą.
Ja się nazywam Bartosz Nowak i jestem pomocnikiem.
Jestem Daniel Bielica, ja występuję na pozycji bramkarza.
Rozpoczynamy od YouTube'a. Pytanie do Was wszystkich. Może taka krótka burza mózgów. Kto Waszym zdaniem, a także moim zdaniem, bo to też pytanie do mnie po drugiej stronie kamery, jest w drużynie największym śmieszkiem i atmosferowiczem na wyjeździe i nie tylko? Gdybyście mieli komuś przyznać taką statuetkę największego śmieszka, komu byście ją wręczyli?
Krzysiu Kubica?
No, może być Krzysiu.
Pasowałoby, co?
Może być Krzysiu, no.
Myślę, że Krzysiu Kubica gdzieś tam wysoko byłby plasowany.
Ale nie ma takiego lidera. Jest raczej parę takich ciekawych postaci, ale Kubic taki jest na pewno w czołówce.
No to jeżeli pytanie było też do mnie, no to ja gdzieś tam w tle powiem, że naprawdę większość, praktycznie cała drużyna ma fantastyczny humor, poczucie humoru i jest atmosfera, no, jakiej chyba dawno nie widziano, więc wróży to dobrze przyszłości naszej drużyny. Nie wymienię nikogo osobiście, dla wszystkich wielkie brawa za wpływ na atmosferę w drużynie. Jakaś najzabawniejsza anegdota z waszego dotychczasowego pobytu w drużynie Górnika. Pamiętacie coś takiego?
Kurde, na pewno ich jest dużo, ale tak coś na gorąco dorzucić to ciężko właśnie, nie?
Kurde, tak na szybko, żeby wybrać jakąś, to chyba nie... To chyba nie będzie na teraz.
Coś to...
Ja sobie nie przypomnę jakiejś takiej, którą bym miał sprzedać i
No.
Na gorąco, no ciężko.
żeby było śmieszne.
Albo ja sobie nie przypomnę takiej, która się nadaje do kamery.
<laughs> To inna droga.
To jest...
No to przechodzimy już do takich konkretniejszych pytań, które nie będą wymagały dłuższego namysłu. Pytanie do Bartka. Czy czułeś presję i odpowiedzialność, przejmując numer 17 po Igorze Angulo?
Nie, nie czułem żadnej presji ani odpowiedzialności, bo każdy zawodnik ma tam swój jakiś ulubiony numer, ma jakiś coś, co dla niego znaczy, albo jakiś szczęśliwy, a niektórzy też wybierają po prostu jaki jest wolny. Ja od małego zawsze uwielbiałem grać z 17 i wiedziałem, że Igor grał z tym numerem bardzo długo i to wszyscy kibice go bardzo, bardzo dobrze wspominają i po prostu chciałem też się dobrze, nadal chcę się dobrze prezentować na boisku i żeby też ten numer się dalej dobrze kojarzył, ale jakiejś dodatkowej presji w związku z tym nie czułem.
Daniel, jak to jest wskoczyć do składu między słupki bramki Górnika, no po tylu latach treningów w ukochanym klubie?
No, na pewno to jest rzecz, na którą się czeka, tak? No, cała praca w akademii jest po to, aby właśnie na samym finiszu grać w pierwszej drużynie danego klubu, więc to jest na pewno mega miłe i niezapomniane uczucie.
Pytanie do Darka. Jakim klubem, jaką drużyną grasz, grając w FIFA?
Nie gram w FIFA. <laughs> Także niestety.
A w co grasz?
Football Managera.
O właśnie, no to jakim klubem?
No to nie mogę, nie gram Górnikiem generalnie, bo nie lubię grać z sobą czy swoimi kolegami. Także aktualnie gram Cracovią. Ale to się zmienia dosyć regularnie.
Mogłeś nie dodawać tej Krakowie, mogłeś powiedzieć, że nie grasz.
Dobra, to się wytnie.
<laughs> Żartuję, żartuję.
To się...
<laughs> Nie, ja po prostu lubię grać drużynami, które są w kryzysie. A kiedyś oglądałem mecz, tam parę miesięcy temu, Cracovia tak dosyć mocno przegrała i uznałem, że ktoś to musi naprawić, nie?
Szanuję.
Bartek, z którym napastnikiem najlepiej Ci się współpracuje? Nie tylko podczas meczów ligowych, ale również na treningach.
Ja myślę, że bardzo dobrze mi się współpracuje zarówno i z Hesim, i z Piotrkiem, i akurat w naszym systemie, w naszym stylu grania myślę, że każdy zawodnik ofensywny jest tym napastnikiem, albo przez chwilę chociaż musi nim być w związku z jaka sytuacja panuje na boisku, więc my dużo się wymieniamy, dużo rotujemy pozycjami i myślę, że tym napastnikiem jest każdy i całkiem dobrze się rozumiemy i nawet bym powiedział, że z każdym treningiem, meczem coraz lepiej. A tak jak powiedziałeś, na treningach panuje bardzo dobra atmosfera i tutaj w klubie, i w szatni i tak dalej. Więc no nie powiedziałbym, że z kimś się nie dogaduję.
Zostajemy przy Twojej osobie. Jak wiemy, grałeś w przeszłości w klubie niezbyt przyjaznym dla kibiców Górnika Zabrze. Czy kiedykolwiek ktoś Ci to wytykał?
Nie, nie. Tylko jedyne tak naprawdę historie, które mi ktoś to przypomina, są właśnie w wywiadach i pytania takie, czy coś mi się kiedyś takiego przydarzyło. Nie, to było już jakiś czas temu. To było w przeszłości, zostawiamy w przeszłości.
Daniel, jak wygląda rywalizacja w klubie na pozycji bramkarza?
Rywalizacja, myślę, że jak w każdym innym klubie, no, przygotowujemy się w okresie przygotowawczym, gdzie jest w sumie najważniejszy moment w walce o skład, no i później już kto zacznie, to praktycznie zależy wszystko od danej osoby, tak, jeżeli na boisku będzie spełniać oczekiwania i trenera, i drużyny, to myślę, że akurat my jesteśmy na takiej pozycji, której już często się nie zmienia, tak, no chyba że jakaś kontuzja nieoczekiwana, czy po prostu chęć dania odpocząć drugiemu, tak, no bo czasami też tak może być, że psychicznie ktoś potrzebuje chwili oddechu.
Darek, grałeś również w Termalice. Czy jest różnica presji narzuconej na piłkarze w takim klubie jak Górnik w porównaniu właśnie do Termaliki?
No na pewno ta presja jest troszeczkę inna ze względu na kibiców, <clears throat> ze względu na historię klubów. Natomiast w Termalice dużą presję wywiera też pani prezes, także całościowo można powiedzieć, że to jest podobne uczucie.
No to chłopaki, jedziemy z Twitterem. Daniel, dlaczego wolisz mieszkać w Gliwicach? Czy masz już dość tego, że w Zabrzu nękają cię ciągle o autografy?
Nie opowiadałeś tego.
Muszę zacząć od tego, że nikt mnie nie nękał o autografy, a drugie sprostowanie to mieszkam w Zabrzu cały czas, na Zaborzu, także nie wiem, skąd te informacje ktoś ma, ale się pomylił.
Bartek, granie bez klasycznej dziewiątki, ciężary czy idealne ustawienie pod obecną kadrę Górnika?
Myślę, że idealne ustawienie pod obecną kadrę, ponieważ tak jak przed chwilą powiedziałem, to nie jest tak, że my nie mamy klasycznej dziewiątki. My mamy właśnie trzy klasyczne dziewiątki, które się bardzo dużo rotują i wymieniają. Myślę, że to, że w zeszłej rundzie stworzyliśmy sobie dużo sytuacji i każdy z naszej czwórki był w czołówce jakichś tam stworzonych sytuacji, okazji, kluczowych podań i tak dalej. To pokazuje, że to jest dobra droga. No, myślę, że jak to troszkę jeszcze dojdzie do tego skuteczności, troszkę więcej szczęścia, to będzie bardzo dobrze.
Darku, wahadło, trzeci stoper czy najlepiej w czwórce z tyłu?
Nie wiem. Wahadło i prawa obrona w czwórce to jest dla mnie naturalna pozycja, więc jest mi to obojętne. Jako trzeci stoper, tym bardziej z prawej strony też się dobrze czuję, choć nie aż tak naturalnie, ale już dosyć dużo czasu tam na tej pozycji spędziłem, chociażby w zeszłym sezonie, także też dla mnie nie ma problemu.
Daniel, największy atut kontra największy brak.
Największy atut <clears throat> to myślę, że gra na linii. A braki? Może o brakach nie będę mówił. Nie, no
Nie
Nie ma braków.
wiadomo.
ma braków. Ja go znam już tyle czasu, nie ma braków.
Wiadomo, każdy ma swoje, ale to zostawię dla siebie.
No, klasyczne pytanie, które zawsze się pojawia. Ulubiony zagraniczny klub? Do każdego oczywiście.
Ja nie mam, także ja nie kibicuję nikomu za bardzo.
Ja kiedyś byłem bardziej fanem Realu Madryt, ale teraz to ustało i szczerze też nie mam jakiegoś tam wybranego klubu. Czasami wolę dobry mecz po prostu obejrzeć.
Ja kiedy byłem młodszy, byłem kibicem Realu Madryt. Ale też z czasem to ustępowało i teraz bardzo lubię oglądać ligę angielską, ale też nie mam jakiegoś konkretnego klubu.
Teraz pytanie do dwójki z Was. Czym dla Was, rodowitych Zabrzan, oczywiście Daniel i Darek, jest gra w Górniku, jest możliwość gry w Górniku Zabrze?
No to tak jak w poprzednim pytaniu mówiłem, myślę, że dla Darka podobnie, no gdzieś tam przez te szczeble akademii, ja może mniej niż Darek przechodziliśmy, bo ja dopiero tak do pierwszej liceum trafiłem do Górnika, ale myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, niezapomniane uczucie, no i po to myślę, że każdy chłopak akademii trenuje, żeby zakończyć tą pracę w pierwszej drużynie.
No ja się zgadzam, dokładnie tak. Po to trenowaliśmy w zasadzie całe życie, żeby w końcu w tej pierwszej drużynie się znaleźć. Dla mnie zawsze piłkarze Górnika to byli jak bohaterowie. Także ja siebie teraz tak nie postrzegam, ale no cieszę się, że dołączyłem do drużyny, no bo to zawsze było moje marzenie, także bardzo się z tego cieszę.
Bartosz, czy na baletach masz taki sam luz jak na boisku?
Nie, ja raczej nie jestem z tych, co chodzą czy chodzili na balety. Ja raczej nie lubię wyjść na miasto, ani jakichś takich imprez tanecznych czy coś takiego. Ale miło, miło, to znaczy, że mam tu fajny luz na boisku. A w życiu też myślę, że mam taki. Też raczej się dużo nie staram się nie przejmować, nie stresować i nie denerwować.
Daniel, cytuję dosłownie, czy taki kocur jak ty miał stres przed meczem na Rakowie?
Stres? Myślę, że stres nie, no. Stres może był jeszcze jak debiutowałem w Górniku, tak? Ponad 3 lata temu już. A teraz już z takim większym bagażem doświadczeń to kolejny mecz, tak? Kolejne doświadczenie i to już nie nazwałbym tego takim stresem, tylko po prostu miłym przeżyciem i wynagrodzeniem ciężkiej pracy.
Ulubiony bramkarz?
Do niedawna był to Joe Hart, ale już niestety trochę odszedł w zapomnienie, a na ten moment to myślę Ter Stegen.
To jakie cechy chciałbyś od niego przejąć?
Od Ter Stegena?
Tak.
Myślę, że grę nogą, bo jest naprawdę pod tym względem top chyba 1 lub top 2, myślę, że na świecie. I też na linii jest mega, mega bramkarzem. Ogólnie jego cały styl jako bramkarza mi się podoba i odpowiada, także no, myślę, że na nim bym się wzorował.
Przechodzimy do Bartosza. Bartosz, jak Ci się podobała rozmowa z Tobą jako gościem w podcaście Czwartej Trybuny i czy w przyszłości po zakończeniu piłkarskiej kariery widziałbyś się w roli eksperta w telewizji, radiu czy podcastach?
Myślę, że zaczynamy do pierwszej części tego pytania, to myślę, że wyszło naprawdę spoko, bo było bardzo, myślę, na luzie, bez stresu. Też dobrze, że te wyniki pod koniec się trochę ułożyły, że w dobrych humorach wszyscy tam byliśmy, bo tak to by <laughs> może było różnie, nie wiem. A co do przyszłości, to jeszcze nie wiem. Myślę, że może coś takiego bym został, nie wiem. Jeszcze nie aż tak się konkretnie nie zastanawiałem, co bym chciał robić albo co będę robił po skończonej mojej karierze z piłką, ale myślę, że jeszcze mam trochę czasu, żeby się nad tym zastanowić, bo jeszcze nie zamierzam ani kończyć, ani myśleć o kończeniu.
To jeszcze jedno pytanie do Ciebie, ostatnie, jeżeli chodzi o Twitter. Czy ustawienie Cię na kapitanie w najbliższej rundzie Fantasy Ligi będzie dobrym wyborem?
Pewnie, że tak. Sam tak zrobię na pewno.
Darek, do Ciebie pytanie podobne, jak padło do Daniela wcześniej. Ulubiony zawodnik i ewentualnie które cechy chciałbyś od niego przejąć?
Łukasz Piszczek to zawsze był dla mnie taki wzór. Jakie cechy? No to myślę, że taka inteligencja boiskowa, bo wiem, że ciężko jest z ofensywnego zawodnika stać się obrońcą, że trzeba wiele zachowań sobie przyswoić. No, on już pod koniec swojej kariery w Borussii wyglądał jak profesor i na prawej obronie, na wahadle i w trójce, także no, nic tylko czerpać od niego, z jego meczów, bo naprawdę miał super karierę, więc było co oglądać.
No to dziękujemy za wszystkie pytania zadane przez kibiców i my już się dzisiaj zbieramy z obozu, wracamy do Polski, także następnym razem będziemy się już widzieć, mam nadzieję, na stadionie w Zabrzu. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.